Witam wszystkich widzów mego kanału Ania Jab. Teorie na temat klucza liczb 3, 6 i 9 i ich znaczenia prześcigają się w przestrzeni internetu na całym świecie. Ten jakże wszystkim znany cytat, gdybyś tylko znał wspaniałość 3, 6 i 9, miałbyś klucz do wszechświata. Przypisywany geniuszowi Nikola Tesli. A tak naprawdę nie ma żadnego potwierdzenia w dostępnych źródłach. Nie ma pewności, czy Nikola Tesla rzeczywiście kiedykolwiek wypowiedział te słynne słowa. Jednakże nie ma wątpliwości, że faktycznie miał obsesję na punkcie liczb. Dale Pound, który od ponad dekady bada wynalazki Johna Keely'ego, stanowczo potwierdza, że w swych żmudnych poszukiwaniach źródła cytatu Tesli nie znalazł potwierdzenia. A więc oznacza to, że źródło cytatu przypisywanego Nikoli Tesli jest jak dotąd nieznane. Wielu fizyków, badaczy alternatywnych źródeł energii, wysokiej klasy profesorów jednoznacznie wskazują, że to nie są słowa Tesli. Jeden z nich, Jason Verbelli, jest przekonany, że Tesla nigdy nie mówił nic o 3, 6 i 9. Stwierdził, że to mit internetowy. Sam osobiście przeglądał pisma, wywiady oraz książki Nikoli Tesli i według niego cytat ten nie istnieje. Podobnie twierdzi Thomas J. Brown, który również przeczytał wszystko, co było dostępne o Tesli w latach 70. do 90., zarówno wykłady, patenty, artykuły, a nawet akta badawcze. Skoro brak źródła, które potwierdzałoby jednoznacznie, że ciąg liczb 3, 6 i 9 to klucz Nikola Tesli, należy zadać pytanie, co było przyczyną, że wszyscy na całym świecie zachłysnęli się geniuszem Nikola Teslą oraz ponoć jego niezwykłym teorią na temat wszechświata, energii, wibracji i częstotliwości, pomijając tym samym całkowicie pioniera w tej dziedzinie. Mam na myśli John Ernst Worrell Keely.
Prawdopodobnym winowajcą zaistniałego błędu jest Iyasei Juhani Ruarthow, który sam przyznaje się w tym oto cytacie. To bardzo dziwne zjawisko, bo czuję się trochę za to odpowiedzialny. Znalazłem to i umieściłem na Merlip i tym podobne, a potem wystartował. Nie stworzyłem tego i nigdy nie spisałem źródła, więc teraz jest to akceptowane jako prawda. Ale ludzie widzą tylko powtórzenie tego cytatu, a nigdy pochodzenie. Szczerze mówiąc, bardzo mnie to irytuje, że nie mogę tego znaleźć i nieumyślnie dodałem mu skrzydeł. A więc kto jest prawdziwym twórcą teorii liczb 3, 6 i 9? To John Worrell Keely, jedna z najbardziej zagadkowych postaci w historii badań nad darmową energią, który przed wszystkimi innymi badaczami wolnej energii był przesiąknięty wiedzą, jaką posiadł, że wibracja jest kluczem do całej fizycznej materii. Prawdopodobnie dokonał najważniejszego odkrycia wszechczasów. Dale Pond w swych poszukiwaniach źródła cytatu przypisywanego Tesli natknął się na bardzo liczne nawiązania o liczbach i proporcjach liczb 3, 6 i 9 w dostępnych źródłach, które były związane z John Worrell Keely. John Keely wiele lat przed Teslą szczegółowo wytłumaczył zasadę zastosowania tych liczb jako dowód teorii, że prawo wibracji jest kluczem do wszechświata, dzięki któremu mógł wykorzystywać niektóre wielkie siły natury. Mógł w każdej chwili za pomocą akordu muzyki na organach, fortepianie lub harfie uruchomić swoje wszystkie wynalazki. John Keely uważał, że fundamentalną koncepcją wszechświata jest siła przejawiająca się w relacjach rytmicznych. Keely, uderzając w ten sam akord w trzech oktawach, a one reprezentowały tercję, sekstę i dziewiątą, czyli liczby 3, 6 i 9 ponoć Tesli.
Twierdził on, że liczby 3, 6 i 9 odnoszą się do określonych proporcji sił twórczych, które to zaangażowane są w tworzenie i utrwalanie każdego cyklu, to jest fali, oscylacji i wibracji. Cytat Keely'ego wydaje się też nawiązywać do stosunku liczb 3, 6 i 9. Względna częstotliwość wszystkich strumieni współczulnych jest w stosunku 3 do 6 i do 9. Te, których względne częstotliwości wynoszą 3 do 9, są wzajemnie atrakcyjne, podczas gdy te, które mają stosunek 6 do 9, wzajemnie się odpychają. Wyjaśnia on bowiem, że stosując jego prawa bytu do wyjaśnienia wszechświata, wszystkie przejawy siły są trzema rodzajami wibracji: promieniujący, skupiający i dominujący. Dla Keely'ego najważniejszą cechą wibracji była oczywiście częstotliwość. A to dlatego, że w zależności od kombinacji częstotliwości wibracje mogą ze sobą oddziaływać. Prawa Keely'ego łączą w jedną całość zarówno elektryczność, magnetyzm, grawitację, gdyż wszystkie one są generowane przez właśnie wibracje. Kilkadziesiąt lat później zasada rezonansu Keely'ego stała się podstawą eksperymentów i wynalazków Nikola Tesli. Ciekawostką jest też, że z listów Nikola Tesli do pani Bloomfield Moore dowiadujemy się, że sam Tesla studiował teorię Keely'ego, wielkiego wynalazcy z Filadelfii. Jednak gdy nadarzyła mu się okazja, by pojawić się i zbadać wynalazki Keely'ego, niestety Tesla odmówił. W dużej mierze Nikola Tesla rozwinął swoją technologię poprzednika, pioniera w dziedzinie darmowej energii Johna Worrell Keely'ego. Kolejnym argumentem udowadniającym tezę, że to John Keely był twórcą teorii liczb 3, 6 i 9 jest informacja w książce pod tytułem Pionier darmowej energii John Worrell Keely, autor Payments, W niej dowiadujemy się, że zachował się szkicowy raport z działania pewnego urządzenia Keely'ego, w którym Keely wyjaśniał zjawisko jego działania, pisząc kredą na tablicy kilka cyfr. Ten ciąg liczb był całkowicie niezrozumiały dla zebranego audytorium. Chodziło o urządzenie, które działało przez połączenie kawałków metalu w ściśle określonej proporcji 3 do 6 i do 9, dzięki czemu wytwarzana była energia bez żadnych innych kosztów niż te, które są potrzebne do skonstruowania go. Keely wykazał, że w trzech metalach, takich jak srebro, złoto i platyna, uzyskuje się proporcję 3 do 6 i do 9. W urządzeniu Keely'ego o nazwie Treksar, który jest drutem, czyli łącznikiem między dwoma mediami posiadającymi podobieństwo harmoniczne. Srebro reprezentuje trzecią część, złoto szóstą, a platyna dziewiątą w ich odpowiednich względnych okresach oscylacji molekularnych. Dla zainteresowanych polecam książkę Prawa bytu Keely'ego pod tytułem Natura i dynamika wibracji, oscylacji i toroidów, wersja 3.0, która opisuje niewidzialne składniki wibracji, ich relacje i funkcje dynamiczne w oparciu o proporcje Keely'ego 3 do 6 i do 9. Uważał on, że siły i praca w określonych kombinacjach proporcji 3, 6 i 9 jest pracą samego koła natury, ponieważ to ona rządzi wszelkimi wibracjami lub materią i przejawami jako energia i siła. Keely potrafił obsługiwać swoje maszyny za pomocą częstotliwości fal mózgowych dostrojonych do określonych częstotliwości. Wyjaśnia, że działa to w taki sposób, że prądy eteryczne przechodzą przez ciało na wysokich poziomach zgodnie ze światem materialnym. W taki sposób, że osiąga się sympatię taką jak dostrajanie radia, tak więc jego urządzenia zrobią wszystko to, co on sam chciał.
Dokładnie o tej samej sile wspomina Helena, czy jak się poprawnie powinno powiedzieć, Jelena Pietrowna Bławatska w Secret Doctrine, że urządzenia Keely'ego działały na mocy eteru. To energia, która je uruchamiała i była generowana przez organizm samego wykonawcy. Twierdziła ona również, że energia psychiczna, która nie tylko wpływała na urządzenia techniczne, ale za jej pomocą sprowadzała energię eteru na Ziemię. Keely nieświadomie odkrył siłę znaną Atlantydą i nazywana przez nich myszmak, także siłę zwaną Vril. Posiadał moce, których nawet nie był świadomy pełnego ich zakresu możliwości. To, co Keely osiągnął, jest wspaniałe i niezwykłe do granic możliwości. Poprzez swój nowy system chciał, i tutaj zacytuję, złagodzić dumę materialistycznych naukowców poprzez ujawnienie tych tajemnic, które leżą poza światem materii. Mimo wszystkich osiągnięć, John Keely po śmierci, dość wczesnej, bo w wieku 61 lat, został odrzucony przez establishment naukowy, ośmieszony i oskarżony o oszustwa w swych eksperymentach i niemalże całkowicie zapomniany, na czym skorzystał Tesla, który do śmierci Keely'ego stał w jego cieniu. Dopiero po śmierci Keely'ego udało się Tesli w końcu podpisać upragniony kontrakt na liczne swe eksperymenty z Astor. Ciekawostką jest to, że Tesla nigdy nie darzył sympatią Keely'ego. Po zapoznaniu się z wieloma tekstami źródłowymi oraz informacjami we wspomnianych książkach, można łatwo wywnioskować, że Nicola Tesla traktował Keely'ego jak rywala. Pałał odczuwalną zazdrością o zainteresowanie Keelym na całym świecie, a najbardziej o inwestorów Keely'ego eksperymentów.
Po śmierci Keely'ego dość dosadnie Tesla skomentował: Chciałbym myśleć, że Keely nie był nieuczciwym facetem i wierzyć, że był po prostu człowiekiem, który popełnił błąd i nie osiągnąłby nic wielkiego, gdyby przeżył tuzin żyć. Nicola Tesla, mimo iż sam wzorował się na teoriach i wiedzy Keely'ego w swoich eksperymentach, bo bacznie śledził artykuły, a także był w kontakcie z panią Blandfield Moore, która promowała i finansowała eksperymenty Keely'ego, stąd Tesla miał świadomość o tym, że Keely był geniuszem wszechczasów. Ale nie przeszkodziło mu, by oficjalnie Keely'ego zdyskredytować, mówiąc, że ewidentnie używał sprężonego powietrza w swoich eksperymentach, co jak wiadomo zostało sfałszowane. Gdyby John Keely był oszustem, to po co miałyby znikać dokumenty, notatki, książki, rysunki techniczne, urządzenia i jego wynalazki? Zadziwiające jest też to, że w żadnej innej dziedzinie nauki nigdzie nie spotyka się tylu przypadków patentów, dokumentów, rysunków technicznych, urządzeń i wynalazków, które w tajemniczy sposób zaginęły po często nagłych, niewytłumaczalnych i złowrogich śmierciach lub zniknięciach osób, niż w historii poszukiwań alternatywnych źródeł energii. Tak jeszcze na sam koniec taka informacja, którą udało mi się odnaleźć, że w sekcji dyskusja na stronie Wikicytaty Tesli zawierała wzmiankę o cytacie 3, 6 i 9 pod hasłem bez źródła. TikTok i Facebook były i nadal są przepełnione memami, które nadal powielają ten błędnie przypisywany Tesli cytat. Podobnie jest też z drugim cytatem. Jeśli chcesz znaleźć sekrety wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Pomimo znaczenia obu cytatów w mediach społecznościowych, artykułach i filmach, żaden z nich w sposób wiarygodny nie należy do Tesli. Dziękuję, kochani, za uwagę i zdrawiam serdecznie. Do następnego.